Siedem roślin, dzięki którym poczujesz się lepiej. Kto jeszcze nie wie, że rośliny domowe dają nam oprócz przyjemności ich podziwiania powietrze wzbogacone w tlen? Prawdopodobnie wszyscy to wiedzą. Ale niewiele osób wie, że absorbują toksyny z powietrza, nawilżają je, poprawiają energię w pomieszczeniu oraz stan fizyczny i psychiczny przebywających w nim osób. Już w ubiegłym wieku naukowcy z NASA wykazali, że obecność roślin w pokoju likwiduje osiemdziesiąt siedem procent szkodliwych substancji w powietrzu w ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin. Trudno w to uwierzyć? Zostań z nami i przekonaj się, że nie tylko kaktusy ochronią cię przed promieniowaniem i toksynami. Są to również kwiaty domowe, które powinny być w twoim domu. Geranium. Oprócz oczyszczania powietrza, geranium zmniejsza nadmierną wilgotność, łagodzi zmęczenie i depresję, poprawia sen, zmniejsza bóle głowy, zapobiega przeziębieniom i zwiększa czujność. Lekarze potwierdzają, że geranium ma właściwości lecznicze, przeciwnowotworowe, przeciwbakteryjne, przeciwreumatyczne i przeciwzapalne. Chlorofitum, zielistka. Jest to idealna roślina dla tych, którzy przeprowadzają się do nowego domu. Czy wiesz dlaczego? Ponieważ pochłania formaldehydy z powietrza, substancje w materiałach budowlanych i dym papierosowy. Najciekawsze jest to, że im bardziej szkodliwe jest środowisko, w którym się znajduje, tym bardziej rośnie. Aloes. Nazywany także rośliną uniwersalną, ma niezwykle wiele właściwości i zalet. Wzmacnia układ odpornościowy, poprawia trawienie, leczy rany, pomaga w przeziębieniach, oparzeniach i tworzy przyjemną energię w domu. Drzewo cytrynowe. Cytryna imponuje swoimi właściwościami. Oprócz zabijania bakterii i oczyszczania powietrza, jest przydatna w stresujących sytuacjach, zapewniając energię, dobry nastrój i wysoką wydajność. Owoc cytryny jest również nazywany symbolem witalności, a jego liście są prawdziwymi dystrybutorami aromatu złożonego z osiemdziesięciu pięciu składników odżywczych. Rozmaryn. Niesamowity antyseptyczny rozmaryn był używany do czyszczenia powietrza aż do dwudziestego wieku w europejskich szpitalach. Korzystne właściwości tej rośliny obejmują różne rodzaje przeciwutleniaczy, które zawiera. Roślina jest bogata w kompleks witamin z grupy B, dużych ilości witamin A i C. Rozmaryn pomaga również w przypadku zmęczenia, depresji i utraty koncentracji. Ponadto jego aromat pomaga w przeziębieniu i zapaleniu oskrzeli. Mięta. Czy wiesz, że jej zapach ożywia? Mięta ma korzystny wpływ na układ nerwowy, zmniejsza zmęczenie, podrażnienia i energetyzuje. Pomaga również w migrenach i bezsenności. Amerykańscy naukowcy zalecają miętę w doniczkach dla tych, którzy często pracują przed monitorem komputera.
Figowiec. Najbardziej zalecany dla osób mieszkających w pobliżu autostrad. Figowiec dobrze przyciąga kurz i niszczy bakterie. Ponadto roślina ta pochłania ujemną energię pomieszczenia, co sprawia, że mieszkańcy są bardziej aktywni i szczęśliwi. Czy posiadasz już roślinę, która daje ci radość? Jeśli jeszcze nie, zalecamy rozpoczęcie od jednej z tych siedmiu. Podziel się swoją opinią w komentarzach i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić nowych, przydatnych wskazówek.